Zapraszam panów do zostania dzisiaj, jeśli tylko mają czas, nie spieszą się. Drodzy panowie, tak wydaje mi się, że my, mężczyźni, lubimy nad wszystkim panować, wszystko mieć w garści. To nie jest zła cecha, to jest chyba coś, co no, trochę tak należy do, do naszej natury. Tak oczywiście mówiąc nie o każdym człowieku, bo każdy z nas jest inny, każdy ma inne cechy, inne talenty, ale tak generalnie jak się ujmuje męskość, to tak to jakoś postrzegam, że, że lubimy mieć kontrolę nad rzeczywistością. I tak sobie myślę, czy święty Józef, ten niezwykły mąż, opiekun Pana Jezusa, mężczyzna z krwi i kości, ktoś, kto przyjął niesamowite zadanie w swoim życiu, nieporównywalne do żadnego innego zadania, czy on miał takie poczucie, że on panuje nad całą sytuacją swojego życia i swojej rodziny? Bo przypuśćmy, że on, tak jak większość mężczyzn, chciałby mieć takie przekonanie, że całą swoją rodzinę trzyma w tym dobrym sensie tego słowa w garści. To znaczy jest w stanie jakby zapanować nad całą tą rzeczywistością i sytuacją, w której znalazł się on i jego żona Maryja. I wydaje mi się, że jak się przyjrzymy życiu świętego Józefa, to możemy powiedzieć sobie, że no on chyba nie miał takiego poczucia, że nad całą sytuacją panuje. No bo od początku.
Jako młody mężczyzna na pewno miał jakiś konkretny plan co do swojej przyszłości, co do swojego życia, plan związany z Maryją. Ma być jego żoną, ma być matką jego dzieci. I to dzieci, ponieważ im więcej dzieci w kulturze semickiej, tym większe Boże błogosławieństwo. Kiedy matka, ojciec nie mieli potomka, to była hańba. Tak to odczytywano. To był jakiś brak Bożego błogosławieństwa. I modlono się, żeby Bóg zdjął tę hańbę z człowieka. A więc wyobrażał on sobie być może tak, że będzie ojcem wielu dzieci, Maryja jego żoną, szczęśliwe małżeństwo, zakład stolarski, wyuczony zakład, wyuczony zawód, a więc wszystko mniej więcej pod kontrolą. No i nagle sytuacja, która to wszystko wywraca. Najpierw Maryja jest brzemienną za sprawą Ducha Świętego, a potem cała historia Józefa, Maryi i Jezusa, która pokazuje, że święty Józef z pewnością nie panuje nad tą sytuacją, w jaką się znalazł tak po ludzku, ponieważ tą całą historią jego życia, rzeczywistością od tej pory kieruje Bóg. I wszystko jest inaczej niż być może sobie zaplanował. Zupełnie inaczej. Niewyobrażalnie inaczej. Słyszy od swojej małżonki takie słowa o tym, że będzie matką Syna Bożego. Spotkanie we śnie z, z aniołem, który mówi mu, żeby nie oddalał swojej małżonki, nie odsuwał jej, żeby się nie bał. To wszystko musiało być bardzo trudne. I mężczyzna, który jest w sytuacji, że nie panuje nad rzeczywistością, w zasadzie jest sfrustrowany, zdenerwowany, nawet czasem zachowuje się dość nieracjonalnie, no bo wszystko mu wyleciało z rąk.
A jak zachowuje się święty Józef? Zachowuje się zupełnie inaczej. On jest tak spokojny i tak pokorny, że aż trudno w to uwierzyć. Gdyby pewnie któregoś z was, któregokolwiek z mężczyzn spotkała taka sytuacja, to nie wiem, czy potrafiłby tak opanować się jak święty Józef. Przyjąć przede wszystkim te wszystkie słowa, które były słowami przekraczającymi jakiekolwiek ludzkie wyobrażenie. Normalnie by trzeba powiedzieć do swojej małżonki, co ty w ogóle wymyślasz? Co to w ogóle jest? Czy to jest niemożliwe? Pokorny Józef to wszystko akceptuje, przyjmuje. Dlaczego? Bo mimo tego może, że jest mężczyzną z krwi i kości, że na pewno nim jest, że na pewno ma te wszystkie te cechy, które charakteryzują takiego konkretnego człowieka, mężczyznę, to on jest człowiekiem, który do swojego życia jako fundament jego zaprasza Pana Boga. Dla niego Bóg jest kimś pierwszym. Plany Boże są pierwsze. I nawet jest w stanie poświęcić, nawet jest w stanie oddać to swoje męskie pragnienia na rzecz Bożego planu. Dlatego wydaje mi się, że słusznie w Kościele święty Józef jest patronem mężczyzn. Że jest tym, który ma nas prowadzić do Pana Boga. Bo my jesteśmy, wy jesteście tacy jak święty Józef. Jesteście tacy jak Józef w tym sensie męskości. I tak jak powiedziałem na początku, pewnie jest coś w nas wszystkich, w was, z tego właśnie, co polega na tym, że chcemy uchwycić tę rzeczywistość i nią rządzić, zarządzać nią, nie dać jej wyskoczyć z rąk. Ale to wszystko oczywiście dlatego, by w rodzinach, w małżeństwie było wszystko tak, jak trzeba. Bo to nie jest cecha, która polega na tym, że jest się złośliwym. Ale to jest coś takiego, co ma za zadanie jakby uchronić najbliższych od tego wszystkiego, co złe.
Ale trzeba czasami właśnie w tym życiu odpuścić. Odpuścić w tym sensie. Tak możemy nazwać to zachowanie Józefa takim językiem bardzo prostym. Że Jezus jakby trochę odpuścił i powiedział: nie, no ja muszę zrobić miejsce Panu Bogu w moim życiu. I my również jako mężczyźni na wielu obszarach naszego życia jesteśmy tacy, że nie bardzo chcemy odpuścić. Że no chcemy mieć to wszystko tak blisko, żeby sobie stworzyć i innym stworzyć taką przestrzeń właśnie bezpieczeństwa. Ale Józef daje nam dzisiaj taką lekcję, że warto się w życiu nieco cofnąć, warto zrobić krok do tyłu po to, żeby oddać pole Panu Bogu, żeby Mu zaufać. Bo zobaczmy, że Józef, który może martwił się, że wszystko stracił, bo taka wygląd-, tak wyglądała sytuacja. Wszystko stracił. Tak naprawdę niczego nie stracił. Przecież nie stracił swojej małżonki Maryi, bo ją miał. Nie stracił rodziny, bo ją miał. Miał Jezusa jako syna pod opieką, ale miał ich wszystkich, swoich bliskich, na sposób bardzo wyjątkowy. I dlatego jeśli nam się wydaje czasem, że jeżeli odpuścimy w życiu, to stracimy, to rzeczywiście możemy być w wielkim błędzie, bo jeżeli nie odpuścimy, to stracimy. Jeśli nie odpuścimy czegoś, to stracimy. Jeżeli będziemy ciągle starali się rzeczywistość złapać, uchwycić i trzymać ją mocno, to możemy rzeczywiście stracić naszych czasem najbliższych, możemy stracić to i tych, których kochamy. Dlatego warto jest, tak jak Józef, dać tego pola w naszym codziennym życiu właśnie nie komu innemu, ale Panu Bogu. Inna rzeczywistość takiego męskiego życia to jest taka umiejętność dawania świadectwa swojej wiary. Kobietom rzeczywiście przychodzi to łatwiej niż mężczyznom. Ich serca są tak otwarte na, na tą rzeczywistość Pana Boga, że, że łatwiej jakby się z nią kontaktują. Natomiast w tym naszym męskim życiu, które czasem jest dość surowe, jesteśmy tymi, którzy, cię, którzy ciężko pracują i wydaje nam się, że jakby my nie możemy pokazać naszej słabości. Mężczyzna nie może pokazać, że jest słaby.
A modlitwa, pokazywanie swojej wiary dla wielu ludzi jest oznaką słabości. Dlatego ludzie czasem odchodzą od Pana Boga, od Kościoła, młodzi ludzie, jak się z nimi rozmawia, że uważają, iż oparcie się na Bogu jest wyrazem tego, że oni są bezradni, że są słabi. A to nie jest prawda, mówię. To nie jest prawda. Ja nie jestem słaby i bezradny. Mnie jest Pan Bóg niepotrzebny. Oczywiście taka postawa życiowa wcześniej czy szybciej zakończy się totalną porażką. Ale nawet my wierzący mamy czasem takie poczucie, że nie bardzo wypada mężczyźnie pokazać, że jest kimś religijnym, że Bóg jest dla niego kimś ważnym, że trzeba jakoś zachować taki fason i pokazać się, że jest się twardzielem. No bo modlitwa na przykład, taka publiczna modlitwa, ona jest no właśnie wyrazem tego, że my czegoś nie możemy sami, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, no dlatego się odnosimy do Pana Boga, by nam pomógł. A przecież my umiemy wszystko zrobić. My dajemy radę sami dokonać rzeczy prawie niemożliwych. Dlatego może w sercu człowiek czasem jest bliski Pana Boga, ale na zewnątrz nie chciałby tego okazać. To czasami widać jest nawet i w kościele, na różnych nabożeństwach. Tak sobie czasami obserwowałem, że my, mężczyźni, nie bardzo lubimy na przykład śpiewać, nie bardzo lubimy głośno odpowiadać na mszy świętej, na modlitwach różnych. My modlimy się w sercu, ale jakby nie chcemy tego za bardzo pokazać. No dlatego właśnie, że no ten taki zewnętrzny akt, zewnętrzne pokazanie byłoby przyznaniem się do tego, że jesteśmy troszkę słabi. I to jest, myślę, też taki nasz, nasz błąd, dlatego że potrzeba, aby mężczyźni dawali świadectwo wiary. Że to wcale nie jest słabość. Jeżeli my pokazujemy, że potrzebujemy Pana Boga do pomocy, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić sami. To nie jest tchórzostwo, to nie jest słabość, to jest wielkość. Słabość to jest wtedy, kiedy my uważamy, że wszystko możemy zrobić, chociaż nie potrafimy i robimy to, choć robimy źle. I niszczymy coś, psujemy. To jest słabość. A mężczyzna, a szczególnie ojciec, jest kimś niesamowicie ważnym w życiu religijnym rodziny. Wy, panowie, dla swoich synów, dla swoich córek. Jesteście naprawdę autorytetami. Również w tej dziedzinie wiary. Wielu, bardzo wielu młodych ludzi, bardzo wielu młodych chłopaków przestaje chodzić do kościoła i wierzyć w Pana Boga tylko dlatego, na początku tylko dlatego, że jego ojciec nie chodzi do kościoła, że jego ojciec nie modli się. Mimo tego, że ojciec mu nie zabrania do kościoła chodzić i nie zabrania mu modlić się. Ale po prostu nie ma tego przykładu. Jeżeli mój tato nie idzie do kościoła i się nie modli, a jest dla mnie kimś ważnym, to znaczy dla człowieka młodego to nie jest coś ważnego. To nie jest coś ważnego, modlitwa i Kościół. Dlatego wasza postawa jako ojców jest zasadnicza, fundamentalna. Musicie i bardzo was dzisiaj o to proszę, dać taki przykład wiary. Jesteście tutaj dzisiaj i to jest świadectwo wiary. Jesteście w kościele, modlicie się, modlimy się razem. To jest wielkie świadectwo waszej wiary. I mimo tego, że świat dzisiaj tego nie lubi, a nawet to wyśmiewa, to bardzo was proszę, żebyście trwali w takim właśnie świadectwie, w takiej właśnie wierze. W tym takim byciu ojcem, byciu mężczyzną bardzo pomaga wspólna domowa modlitwa. Ja znam bardzo wielu rodzin, w których ojciec modli się ze swoimi dziećmi. I to jest znowu bardzo trudne, ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest trudne, bo to jest znowu troszkę ta nasza męska natura taka, żeby uklęknąć z dzieckiem, z córką, ze synem do modlitwy, no to trochę takie właśnie znowu jest, no, że no przecież no możesz sam to zrobić, z mamą, z mamą, z mamą, tam mama jest, mama się, mama też. Ale jeżeli znowu mama się modli z córką, z synem, a tato nie, bo tato sam się modli, bo się modli, ale sam, to to jest też troszkę za mało. Jeżeli, to jest niesamowity obraz, jeżeli ojciec, mama klęczą i modlą się z dziećmi, to jest szansa na nowe pokolenie, to jest szansa na ludzi wiary, to jest szansa na to, że ten świat po prostu nie skończy marnie.
To jest właśnie to, co dzisiaj w tym świętym Józefie, o którym na początku mówiłem, staje się dla nas takim jasnym drogowskazem. Przecież Pan Jezus wpatrywał się w świętego Józefa. Patrzył się na niego i patrzył, co robi i jak Józef żyje. I chociaż był Bogiem człowiekiem, to patrzył, jak żyje ten człowiek. I on z pewnością musiał być dla niego wielkim autorytetem. I z pewnością Józef był tym, który klękał, czy siadał, czy stawał do modlitwy, do Boga wraz ze swoim Synem Jezusem Chrystusem. Tutaj dzisiaj jesteśmy po to, aby nabrać takiej odwagi i, i modlić się o to, by w naszych sercach Pan Bóg zapoczątkował właśnie taką wielką odwagę świadectwa. Zobaczycie również, że wasze dzieci, kiedy dorosną, naprawdę w takim klimacie wiary, w takim klimacie miłości, w klimacie świadectwa, to będą takie dzieci, o jakich sobie wymarzyliście. To będą dzieci, które nie zostawią ojca i matki. To będą dzieci, które będą pamiętały o was nie tylko od święta do święta, ale do końca życia waszego będziecie dla nich autorytetami. Będziecie tymi, którzy, których zdanie jest ważne, którego zdaniem się liczą. I choćbyście byli już kiedyś starzy i chorzy, to oni będą dla was naprawdę oparciem, będą dla was wielką miłością waszego życia, ale dlatego właśnie, że wy dzisiaj pokażecie im, jak to życie budować, gdzie szukać, jak zbudować fundament tego życia. To jest trudne, bo to właśnie nie polega tylko na tym, że się o tym mówi, że się o tym opowiada, bądź dobry, ale że się pokazuje młodemu człowiekowi jako ojciec, jako mężczyzna, pokazuje mu się swoim życiem, jak to zrobić. I módlmy się dzisiaj na koniec serdecznie do Boga o to, żeby Pan Bóg wam wszystkim mężczyznom, nam wszystkim mężczyznom dał taką odwagę do wyznawania naszej wiary, do budowania wiary w naszych, w waszych domach, żeby dawał wam taką odwagę do tego, żeby potrafić i móc dawać świadectwo swojej czasem skrytej wiary, ale bardzo silnej i mocnej wiary, tak, aby ci, którzy na was patrzą w waszych domach, wasze dzieci, wasze żony, widziały was Tych, których, kogo widziała Najświętsza Maryja Panna w swoim mężu, świętym Józefie. I niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi, niech was wspiera w tych trudach, niech zawsze sprawia, aby, aby wasze życie było życiem nakierowanym na Boga, życiem, w którym dla Niego jest to wyjątkowo ważne miejsce w waszym życiu. Pomódlmy się, uklęknijmy na chwilkę i pomódlmy się w waszej intencji. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu. Święty Józefie, Matko Boża Limanowska, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękuję i życzę Wam błogosławionego, dobrego dnia.